Witajcie w naszej radiowej kuchni. E, może herbatkę, a może płytę Above and Beyond, świetny krążek Group Therapy. Kto głosuje na R M F Max kropka P L może wygrać. Dlaczego jestem w kuchni? No bo jak wiadomo, w kuchni są najlepsze imprezy. W sobotę zapraszam Was na specjalną edycję listy Hop Bęc. Hop Bęc in the Mix. Od osiemnastej przez dwie godziny prezentuję najlepsze nowości, a od dwudziestej razem z D J-em A D H D właśnie w tym studiu. Tuż naprzeciwko kuchni, czyli mamy bardzo blisko do napojów. E, miksujemy dla Was największe hity listy Hop Bęc, te nowe, ale również i przede wszystkim te oldschoolowe. To jest soundtrack, soundtrack, wow, jakie skomplikowane słowo, e, sobotniej nocy. Mam nadzieję, że będziecie z nami w każdą sobotę od godziny osiemnastej. Aha, aha, a w poczekalni mamy dużo świetnych propozycji, na przykład P Z i jego Supergirl, nie dla dzieci. Do usłyszenia.